Witajcie, z tej strony DJ Sopran. Zapraszam Was w najbliższą sobotę do klubu Million we Włocławku. Pin-Up Party to właśnie będzie się działo w najbliższą sobotę. Szczególnie zapraszam wszystkie panie, które do godziny 23 mają wstęp wolny. Panowie, Was także nie może zabraknąć. Ja już szukam muzyki i przygotowuję największe, gorące przeboje na najbliższą sobotę. Mam nadzieję, że to, co dla Was przygotuję, spodoba Wam się, no i będziemy się wszyscy wspólnie świetnie bawić. Sobota, godzina 21, klub Million Włocławek. Bądźcie z nami!
Holiday, so beautiful. Take me to a place called paradise. Holiday, so beautiful. Listen to the sound and holiday, so beautiful. Take me to a place called paradise. Holiday, so beautiful.